Witamy w drugiej, drugim sezonie? To się nazywa sezon, jak zaczynamy no, nowe więzienie? Czy mi się wydaje?
Mm, mm, mm.
Ale witamy was w kolejnej...
E. Mam podwójną celę z jakimś typkiem.
Też mam, mam, o mam Jar of Ink, zajebi... Mam screwdriver.
A ja, ja jestem z Kianu w celi i go od razu ukradnę.
Keanu. <laughs>
Roll of duct tape. Okej.
O, typie, tu są, są bramki, żeby iść na exercise time.
T-bag.
Ale nie ma bramek, żeby iść na roll call. Dobra, jestem na roll callu. Trzeba się rozpoznać po tym więzieniu trochę. Tu jest... Tu jest dinner time, I see. Przez dinner time... Okej, okay, <laughs> Ej, nie przechodź przez bramki, uważaj.
Ja już stepem chodzę. Wiem. Będzie io io.
Witaj, witaj.
Yy.
Tak, tak patrzę na tą ścianę, nie? Ale pewnie jest niezniszczalna.
O nie, nie mogę wziąć jedzenia.
U, a cóż to ja nie mogę. Okej, chodź, bo to będzie breakfast teraz. Co zaliczymy od razu, idziemy przeszukiwać to więzienie. Okej.
Breakfast, breakfast.
O, ty.
I am the Senate.
O, izolatki. Eh.
<laughs>
Sun, sun. <laughs>
Soon. O, miejsce do wieszania.
Medy... Medyk na górze. Uuu. Tu jest vent, taki niezakryty w ogóle. Jaka ta chyża mużyczka w ogóle.
Tak, fajne. Kaktus.
O! Sheriff Bug! Mam gwoździe, ale nie wiem, po co mi gwoździe, ale...
Oficer Forest.
<laughs> Officer for...
Bob. Fajnie się nazywa chłop, który chodzi z przepychaczką. Bob.
Ej, typie, bo tu... Ja jestem na dachu.
Bo jesteś tak samo dwie cele od... Ty jesteś...
Czemu nie mogę zeskoczyć?
Jesteś też... Jesteś dwie cele ode mnie. Mam mydło.
No.
Mam oznakę szeryfa. Jej, broń.
Też mam oznakę szeryfa. A co teraz po breakfastie będzie?
Tin of Paint.
Chyba free time, nie? A job time? Nie wiem, po co mi circus board, ale mam taki śmieszny dziabak.
To gdzie ja muszę iść?
Nie wiem. I, idź za strzałką.
O Boże, dobra. Okej, trafiłem. To jest punkt za fioletowe bramki. Te fioletowe bramki w środku.
Są bramki do tego miejsca?
Yy, nie.
Okej.
Polnareff bije się z...
Okay. <laughs>
z Leroyem. Polnareff wygrywa.
Tak. Okej, job time has been complete.
Nie spodziewałbym się. Idę, biegam za nimi.
I win.
<laughs> ja, ja wygry.
A, tak, chłop powiedział I win i umarł.
A, myślałem...
<laughs> Kradnę mu całe rzeczy, bo bił się z Polnarefem. Polnareff teraz siedzi i chilluje i go ogląda.
No.
<laughs> Bo chłop umarł w bramce, a Polnareff umarł, usiadł na krześle, które jest prosto w tą bramkę.
Tu jest medic office. O, tu są słaty.
Ler, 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 ler.
To jest Staszek i Graszek. Jest Officer Eleven.
Ej, ej, naprawdę ten słat się, ten chłop się tak nazywał.
O!
<gasps> Patrz, co jest na zewnątrz!
No to ja ta, to ja już gram.
A ty już tu jesteś. <laughs> Patrz, co jest na zewnątrz, patrzę, ty przecież to ty. <laughs>
<laughs> Ja już gram. O! O! Daj, wbijaj tam. Tam po prawej gdzieś się otwiera.
I try. A dobra.
I teraz przytrzymaj mi przycisk tam. No typie, <laughs> daj, wej, daj mi wejść.
No, to jest przycisk. To jest przycisk.
Przycisk jest na górze.
No, dawaj.
Or.
E, bo generalnie working. O, dobra, działa.
Przytrzymaj mi teraz.
Nie ma żadnych... A, drzwi, dobra.
Czyli nobody's desk. Kilof! Taśma!
Dawaj. I, musisz...
Exercise time! Exercise time! A muszę cię... <laughs>
Ej, bro! <laughs> Bro! Ja takie bro.
Czemu nie możemy wyjść?
No dawaj.
Nie no, push button! Push the button! Nie mogę push the button zrobić!
Na dole trzeba.
Nie nad...
Masz, idź. A nie, na dole jest od dołu.
To nie... To nie są te drzwi. What? What? To może idź na button.
Utknęliśmy.
Idź, idź do tego. Do, do, nie tu.
<laughs>
Idź do button.
Mam na dół?
Nie tego. Kliknij przycisk, może ty możesz.
No klik, klikam, nie mogę.
A spacją?
Push button. On ma inny, on ma inny hitbox.
Jest!
No wyłaź.
Nie mogę wyjść. No nie, wła- co?
Otwórz mi. Otwórz mi.
Shit! <laughs> Nie zdążyli.
Otwieraj.
O, free time. No mamy free time teraz, <laughs> możemy wejść.
<laughs> Puk.
O Jezus. Ale debilizm.
I. <laughs>
O Jezu, no push the button.
On ma inny hitbox, tu musisz podejść.
Co?
Tak, patrz, widzisz?
Da bullshit.
<laughs> Trzy, tak.
No musisz puścić, żebym mógł ci otworzyć.
Tak jakbyś nie mógł trzymać za tą klamkę, co?
No już, odłaź stąd. O, łopata.
A nie, to nie item.
<laughs> Okaże się, że spierdolimy w pierwszym dniu. <laughs>
Tak.
O,
Bo sobie poszliśmy na free time do kopalni jakiejś.
ta. So you cannot... A, e, nie wiem, po, potrzebuję, żeby mi...
Chcesz, to ja ci coś mogę wziąć. Ściany masz jakieś? Och, jest. To tak, to moja broń od teraz. Chcesz, to ja pokopę, bo mam siłę.
Ja też mam siłę.
Albo dam ci mydło do jedzenia. Albo chlej.
Czekaj, muszę tylko dropnąć. Nie mo- czemu nie możesz?
Ja idę poszukać jakichś itemków czy coś. Bo się może coś się przydać. <gasps> To nie to, ale myślałem, że to T N T i ja miałem takie...
A, typie, e,
To wygląda, jakbym mógł z tym interakcję mieć. To jest to samo, co tam.
masz takie ważne rzeczy. E, ja ten, zacznę kopać, bo muszę, mam ziemię, ale muszę ją spuścić w kiblu, nie mogę jej upuścić.
Dobra, rzucam nail polish.
Oj, zaraz, ty, free time się kończy.
Y, y, bro.
Lunch time, yeah, yeah, yes, I'm going, I'm going.
Ja ci to trzymam.
Tak? To weź, bo się, siła ci się zmarnuje.
Chodź. Czas.
Czekaj, dropuję rzeczy.
Leć. Nie potrzebujesz ich dropić. I.
Dobra, elo. <laughs>
Dobra. K. Ciekawe, czy będę musiał piknąć się.
Okej, potrzeb...
Tak po prostu dropnę przed tą kompletnie ci.
potrzebujemy mózgu teraz, typie. Ale, ale ścina. Rubber banding so far.
No dobra, nie musimy.
Ale, ale chyża murzyczka.
O! Polnareff dostał po łbie.
Spaghetti. A, spaghetti masz chujowy staw. Ja bym se zjadł, bo mam tego. E, take food. Take food.
Tu, tu, tu.
A, tu.
Ji.
I co będzie teraz? Och.
Uj, dobra. Ej, bo pamiętaj, że musimy wywalić rzeczy na exercise time.
Ale exercise time tam już był.
Nie.
O, czekaj, ktoś do mnie puka.
Chodź na roll calla. Chodź na roll calla.
Idź na roll call. <laughs> Nie przyszedłem na roll call.
No właśnie, mówiłem ci. Mówiłem ci właśnie.
O. Ty, ja mam te legalne itemy, muszę komuś w kiblu spuścić, <laughs> poczekaj. Mam ten, ziemię nielegalną. Muszę tu, tutaj im w kiblu spuszczę.
Dobra, dam tego Suarez.
Flush. Przy okazji przeszukam te skrzynki. O, cookie energy drink.
Ja idę do siebie. Odstawić.
Tam job time znowu?
Dobra, illegal shit. Illegal shit.
Illegal shit.
Biorę ze sobą. Mam dwa mydła. Co ja robię? <gasps> Mam wiadro. Do czego jest wiadro?
Nie wiem, dlaczego jest wiadro.
Kianu, co masz w... Kianu ma tub, tubing. Tubing się może przydać akurat. Tubowanie.
Tubowanie. Okej, mam...
I'm not lazy, I'm just color, colorful.
<laughs> I'm not lazy, I'm just coronavirus.
Dobra, k. Polnar wchodzi z kubkiem.
O, taśma klejąca.
I mu się włosy trzęsą.
Pilnik, magazyn.
A, bo ty, ty kradniesz, to jest twoja praca. Wiesz, że jest roll job time.
Tak, teraz...
Byłeś?
Tak, już byłem. Potrzebujemy łomu.
E, Słyszałeś to?
Potrzebujemy wykonać kilku, kilka questów i wziąć łom od kogoś. A jak będziemy mieć łom, to będzie
Ej, zróbmy szarą kartę, bo wiesz, y, są takie, jest takie przejście taktyczne.
szarą kartę. A nie wiem, jak się kartę robi.
I chodź, chodź, bo z elektronik komponentów i innych, chodź do mnie, please. Zobaczysz coś.
A, to tam jesteś. Jesteś na górze czy na dole? Nie, tu jest.
No tu, patrz to. To, to, to jest po prostu kulturalne wyjście.
A, że o tych drzwiach mówisz.
Tak, zróbmy.
Nie, te... Nie, żeby te drzwi, e, to trzeba sklepać każdego strażnika.
Chodź tu.
Żeby każdy strażnik był, wiesz, knockout. O, co to jest?
Co to był za głos?
<laughs> Nie wiem, ale się zesrałem. <laughs>
Y,
No właśnie. Czekaj, bo coś mi się wydaje, że teraz będzie shower time.
ja biję kawałkiem rurki, więc no. Nie, będzie exercise time. Bo zawsze po,
Widzisz, widzisz, shower time.
a zawsze po, po ćwiczeniach zawsze był prysznic, to nie ma sensu.
Ale teraz, teraz ćwiczenia były rano. <laughs>
Hech. <laughs> No były. My mieliśmy ćwiczenia w kopalni.
Dobra. O, co to?
Igraszek czy jelek?
A, nie.
Eleven.
O, jak mamy pięć gwiazdek, to wtedy SWAT chodzi na sklepie.
Hmm. U.
Nie wiem, czy tego chcę.
I, I, I think not. Lepiej nie, poczekaj na free time kolejny. Poczekaj na free time.
Mówisz?
No. Dawaj, usiądź.
To zobacz, bo nie byłem, nie byłem ten po tej stronie. Grube mury tutaj są.
Piesły.
Ej, ej, mam plan.
Pieseł.
Jak patrz, jak będzie strażnik przechodził, to stoimy w drzwiach. Jak widzimy, że ktoś idzie, to
Nie, to tak nie działa niestety. Nie wiem. Dinner time. God damn. O, tu można mózg zwiększać.
Teraz bo...
Zapomniałem.
Teraz sobie wyobraź, że ten, że chcemy iść do tej. Do, poszlibyśmy do tej kopalni i nagle jeb dinner time.
Ech.
No no i tak dinner time, a się, yy. O.
Oklepię się, chłop ma baseballa w łapie. Dałem sto procent tutaj.
Keanu bije, Keanu bije z kogoś.
Chodź, dobra, mają pewnie nic niepotrze- niepotrzebnego nam pewnie mają.
O, ale tu się dzieje ładnie.
Idziemy do kopalni.
O ma. G coś od miejsca, jakie, od furniture.
What?
Nie potrzebuję energii.
Ty!
Haha,
Shiftem można edgewalkować! Shift, <laughs> shiftem się edgewalkuje.
Ojej. O tak. Nawet nie wiem, gdzie jesteś, ale już to wykorzystuję.
Chodź tu. Otwieram ci przejście.
A po dinner time będzie przerwa?
Może. Zobaczymy.
Bo jestem na drugiej części więzienia kole- kompletnie. Chodź tu już ty.
Free time, no chodź, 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 chodź.
O, dobra. Idę, ale muszę iść bokiem, bo prosto droga nie ma. Nie mam drogi tutaj, muszę iść chyba na dół.
Musisz iść środkiem.
Muszę iść przez ten głupi budynek jakiś.
No ty piarzu, no gdzie ty łazisz?
Sprintuję. No i widzisz? To jest jakiś budynek, widziałeś mnie w tym budynku?
Nie, nie widziałem cię, bo jesteś wyżej.
I have the high ground. I nie mogę przejść tu normalnie.
O, no. Musisz schody znaleźć.
Są schody, ale... O dobra, mogę przejść. Jej. Jej.
No come at me.
Nie przypuszczał, bo na zewnątrz nie było przejścia.
Come at me, brother.
Coraz lepiej nam to idzie. Cześć. Fuck. Nail polish. <laughs>
Czekaj, I don't need this stuff.
Ty już to nakradłeś, tak?
Tak.
<laughs> Prawie się z tym krzesłem wywaliłem na plecy.
<laughs> O, kolejny kill off.
<laughs>
Ej, to jest naprawdę easy więzienie.
Ja sobie wezmę i pokopę gdzie indziej.
Nie, nie, nie. Przekopujemy w jedną stronę i spierdalamy stąd.
Lightweight pickaxe. A to nie lepiej ten? To nie lepiej sobie wziąć inny ten? To dobra, to idź się odlecz, a ja teraz kopę.
Czekaj, bo ja mam na, ja mam trzy, trzy czwarte tej siły mam.
Ej, możemy razem kopać.
Możemy razem kopać? Ale to jest nieefektywne trochę.
O. Jest, tylko że ja zadaję piętnaście tym kilofem moim.
Co? Co w pierwszym odcinku? Co?
<laughs>
No to jest jakiś bullshit! Co? piętnaście minut!
<laughs>
No.
Przecież to nie ma sensu.
Nie mam słów.
Po prostu skończyliśmy to więzienie. Ja, ty, ja więcej robiłem postaci niż my to więzienie przechodziliśmy. Uff. Jeszcze chłop. No.
<laughs> Przybiegł po niego. <laughs>
<laughs>
O, no comment, nie przybiegł i spierdolił. O,
Knockout zero, items crafted zero, mam wszystkiego zero. Ale mam A, bo szybko uciekłem.
o, to co za A? No typie, no. <laughs>
A ty co masz?
Też mam A. Easy!
Pierwszy dzień. Był taki zepsuty.
Easy!
<laughs>
Dziękujemy za <laughs> oglądanie. Idziemy nagrać kolejne więzienie, bo to było <laughs> żałosne. <laughs> Do widzenia.
Siema.
Pa, pa.